Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kamilu, czy letalnica to jest pożeracz energii skoczka narciarskiego?
E, ogólnie mamuty są e, bardzo energochłonne. E, ja bym powiedział, że ten sezon to jest pożeracz po prostu e, energii, e, takiej siły mentalnej i witalnej. E, no ale jakby samo miejsce tutaj e, i, i sama skocznia to bym właśnie nie, to właśnie bym powiedział, że na odwrót, że, że dodaje tej energii, bo bardzo lubię tu być, cieszę się, że, że tu jestem, e, no tylko, że już po prostu um, trudno jest znaleźć w sobie rezerwy, które zostały już wyczerpane jakiś czas temu.
No tak, bo to jest miejsce pełne skrajności. Miejsce jest super, ale znowu skocznia może być inna. Dobra, pytanie numer dwa w takim razie. Czy dzisiaj był element powtarzalności, który byłby dla ciebie istotny?
Tak, powtarzalność była, z tym, że fajnie by było, gdyby przesunąć tą granicę tak z dwadzieścia metrów dalej. <laughs> Eee, ale ogólnie te skoki były bardzo podobne. Wszystkie były podobne technicznie. No niestety problem jest taki, że nogi nie pracują, nie? Na, na tym etapie zimy po prostu już odcięło totalnie zasilanie i, i już bardziej e, skaczę siłą mentalną niż, niż fizyczną.
Kiedy ma się samochód elektryczny, to się podjeżdża na parę godzin, wtyczka i to jakoś będzie lepiej po paru godzinach. Co w twoim przypadku można zrobić przed kolejnymi dniami, jeżeli jest taka sytuacja?
No, pomodlić się i, <laughs> i poczekać, co będzie. No, znaczy wiesz, no, można odpoczywać na tyle, ile się da i, i ja to postaram się zrobić, żeby, żeby tutaj jeszcze wykrzesać z siebie po prostu jakąś iskrę. Tak jak mówię, no, samo miejsce daje trochę, trochę tej energii takiej z zewnątrz. E, można, można zaczerpnąć i od kibiców, z atmosfery. Natomiast no, cudów też się nie, nie zrobi. Ja wiem to po prostu, też znam i siebie i mam na tyle doświadczenia, że tutaj nagle po prostu nie, nie, nie odmieni się mój los i nagle po prostu nie zacznę latać po prostu na, na sam dół i, e, i być w czubie, ale, ale ten, ten weekend i tak może być e, okej, może być na tyle przyjemny, na ile, na ile może być.
Ciekawostka na koniec. Kamilu, czy dostałeś powiadomienie na Instagramie od skijumping kropka p l dzisiaj?
Może i tak, natomiast Instagrama nie odpalam już od jakiegoś czasu, także nie wiem, co tam się dzieje.
Było też na X-ie, nieważne. Redaktor Adam Buchholz skrzętnie doliczył się, że dzisiaj, jako pierwszy skoczek w historii, po raz dwieście pięćdziesiąty doleciałeś do dwusetnego metra i dalej. Jak to skomentujesz?
No, minutą ciszy. <laughs> Nie no, fajnie, okej, no, z jednej strony fajnie jest e, coś osiągnąć w tym sezonie, <laughs> e, ale z drugiej strony no fajniej by było, gdyby taki dwieście pięćdziesiąty lot no, był trochę dłuższy, e, a nie zaraz za ten dwieście. No ale jest jak jest, e, jest okej.
Niemniej szacun, gratulacje, to musi być coś odpoczynku życzę.
Dzięki wielkie.